0 3 5 0 3 5 0 epicką przygodą z Beziego głową. Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem LukiKosi12, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Gothic 1. Serdecznie zapraszam do oglądania. Kochani, kontynuujemy. Musimy zdobyć teraz kamień ogniskujący dla guru, czyli musimy się udać do świątyni.
Myślałem, że
Do świątyni, świątyni obozu na bagnach, do Y'Beriona, o którym Lester nam powiedział w poprzednim odcinku. Więc udajemy się tam teraz bardzo szybko. Dzisiaj nie ma Wiedźmina, ponieważ mój drugi program do nagrywania coś od dzisiaj odmówił posłuszeństwa i
Nie można polegać od
będzie taka możliwość, że jeszcze będę musiał wstrzymać, jeżeli mi się coś z tym naprawdę zrobi niedobrego.
To się już więcej nie powtórzy.
Z tym programem do nagrywania. Będę musiał wstrzymać serię Wiedźmina, ale mam nadzieję, że tak się nie stanie. Dobra, dzisiaj mamy Gothica, więc kontynuujemy wchodzenie do świątyni.
Stój! Na świątynne wzgórze można wejść tylko za pozwoleniem któregoś z guru.
Moja babcia mi pozwoliła i mogę wejść.
Przysyła mnie nowicjusz Lester. Chciałbym ofiarować moje usługi Y'Berionowi.
Znam Lestera, można mu zaufać. Możesz przejść.
Ja tobie nie ufam. Narty. Dobra, mamy tutaj świątynię, ciekawe co tu jest. Aha, czyli taka nora pełna szczurów. On sobie po środku siedzi. Dobra, odmachuje go jakaś babuńka.
Odejdź. Nie wolno ci ze mną rozmawiać.
Każda tak mówi.
Odejdź. Nie wolno ci ze mną rozmawiać.
A czemu nie?
Witaj, mistrzu Y'Berionie.
A, przypominam sobie twoją twarz.
To niemożliwe. Nigdy wcześniej się nie spotkaliśmy.
Ale myślałem... Ach, czego sobie życzysz?
Wszystkiego, tej babeczki z prawej strony też.
Słyszałem, że czegoś szukasz.
Zgadza się. Potrzebujemy magicznego kamienia ogniskującego. Miał go dostarczyć jeden z nowicjuszy, niejaki Nyras. Ale do tej pory nie wrócił.
Nyras.
Mógłbyś dowiedzieć się, co się z nim dzieje.
Pewnie.
Dlaczego ten kamień jest taki ważny?
Ten magiczny artefakt zogniskuje duchową siłę naszych braci. To jeden z 5 kamieni ogniskujących, które posłużyły magom do utworzenia bariery. Jedna z moich wizji objawiła mi zastosowanie kamienia.
To musiała być niezwykle ciekawa wizja.
Zesłał mi ją sam śniący. Dzięki kamieniowi ogniskującemu będziemy mogli nawiązać z nim kontakt.
Ciekawy jestem.
Gdzie powinienem zacząć poszukiwania?
Po wyjściu z obozu skręć w prawo i wejdź na strome zbocze. Idź przez las, dopóki nie dojdziesz nad brzeg morza. Tam znajdziesz kamień ogniskujący.
Spoko. Przyniosę.
Przyniosę ci ten kamień ogniskujący.
Weź tę mapę. Zaznaczono na niej położenie kamienia.
Spoko. Dobra. Dzięki, ziomek. Idziemy. Dobra, mamy tą mapkę. Zobaczymy, gdzie to jest. Aha, dobra. Bardzo mi to pomogło. <laughs> Dobra, wychodzimy z tej zimnej świątyni. Widzę, że jest noc, więc pójdziemy się gdzieś przespać, bo na zapewne jak przy każdym nagrywaniu Gothica każdy youtuber nie lubi nagrywać w nocy.
Myślałem, że to się skończyło już dawno. Tylko zachowaj to dla siebie.
Ja chociaż lubię grać w nocy, ale wy pewnie nic nie
To się chyba nigdy nie skończy.
Zawsze to samo.
widzicie. I dlatego prześpimy się, wejdziemy do jakiejś chatki.
Zapewne masz rację.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Dobra, nie pakuj się, tylko mi tutaj frap skacze z FPS-ami.
Gadajmy lepiej. Nie chciałbym być teraz w jego oczach.
Tam widzę jakąś chatę.
Pewnie masz rację.
No Bezi, no szedłeś po prostej drodze i musiałeś wpaść do wody. I inteligent, naprawdę.
Się nie nauczą.
Hej ty! A, nie wyganiają nas, możemy się przespać. Do rana.
Hej! Precz z mojej chaty albo wezwę...
Już się wynoszę, już.
Ha! Czyli jednak wiesz, co dla ciebie dobre.
Nie, ja wiem, co dla was jest dobre. Mam nie porechotać buźki.
Przegada.
Dobra.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Wychodzimy z obozu, bo i tak tutaj nic nie ma.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Aj. No jeszcze pod most.
Musisz...
No ekstra, Bezi.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Musisz...
No właś tam. No widziałeś, jak można.
Może. Nie chciałbym teraz być w jego...
<laughs> Dobra, wychodzimy.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Musisz uważać na to, co mówisz przy
Słonecko! Jest od razu jaśniej. Dobra, mamy drugi rozdział, więc będzie teraz więcej potworków. Będzie można troszeczkę znowu PD zdobyć. Już widzicie, tam wtedy tego ścierwojada nie było, a się pojawił, więc to o czym mówiłem. O! Ale mordkę otworzył do nas. Eee! Jestem lekarzem, proszę powiedzieć a.
O, dwóch balów. Tych, co widzieliśmy koło starej kopalni. O, widzicie drugiego ścierwojada. Chodź ty malutki. Bum. No ten nie był taki uprzejmy i mordki do nas nie otworzył. Poczekajcie momencik. Mam bardzo spadki FPS-ów. Mój komputer dzisiaj w ogóle całkiem zamulony jest, nie wiem dlaczego. Dobra, może jakoś to przeboleję, ale jak będą takie ściny cały odcinek, to zaraz zrobię cięcie i zaraz tu spróbuję coś zrobić z tym. Bo Fraps nie jest dla mnie zbyt miły teraz. No, ogarnął się? Chyba tak, dobra. Więc teraz może... O, dobra. Jednak przez moment tylko. Czekajcie, zapiszę. Masz ty w kurwę mać! Ja nie lubię tego. Nienawidzę. Nienawidzę tego. Nienawidzę, jak nie mogę zapisać i od razu enter, nowa gra i pff. I dupa! Dobra, kochani, więc za moment wracamy. Muszę dojść tam do tego miejsca, gdzie doszliśmy. Więc wracamy. Bardzo szybciutko. Do tego miejsca, gdzie byliśmy. Troszeczkę musiałem tutaj poustawiać w Frapsie. Opcje troszeczkę słabsze, będzie słabsza jakość, ale przynajmniej będę mógł sobie w spokoju ponagrywać, a nie będę się męczył co ze spadkami FPS-u. Czasami się pewnie jakieś zdarzy, ale to w locie zabijamy! Koko! Koko, koko, kici w oko. Dobrze, więc mamy tak i tak. Mój sprzęt mi odmawia posłuszeństwa i muszę zmieniać troszeczkę tutaj. Ale z tym, no, z tą nową grą, żem dowalił jak tak do pieca dowaliłem, że pff.
A nie tylko mi chyba się zdarzają takie pomyłki. Na pewno jest kilka osób, które też tak miały. Na pewno mogę sobie dać głowę, rękę, wszystko, nawet dupę uciąć. Dobra, więc zbieramy kwiateczki, zbieramy grzybki, halcynki. Potem będziemy bajabongo robili. Będzie fajnie, będzie jazz bejowo. Dobra. Ojej, nie, spadnij Bezi, bo spadniesz sobie kuku w kakałko zrobisz i będzie dupa. No, widzimy już tutaj ziomka. Tego chyba Nyrasa Prutasa, czy jak on się tam zwie. Mam ze trzy roślinki, tworzą taki niby trójkąt.
Idź precz! Nie masz tu czego szukać!
Beta.
Szukam kamienia ogniskującego.
Obawiam się, że trochę się spóźniłeś. Ja go znalazłem wcześniej. I zamierzam go sobie zatrzymać. Śniący przemówił do mnie ostatniej nocy. Teraz jestem jedynym prawdziwym sługą śniącego. Żadnej straży, żadnych guru. Tylko ja! Giń!
Giń! Bo co? I Teletubbisie mówią papa! Twój Jace Bay się skończył dzisiaj. Stalowy język. Okej, zabiliśmy tego dziada majaczącego jak nie wiem co. Dobra. Teraz sobie skoczymy na bańkę, ale najpierw zapiszę. Nie nowa gra, tylko zapiszę. I od razu na świątynię wrócimy. A po co mam się wracać? Dobrze, dobrze. Jupi ja, jupi ja, jupi ja, jupi jupi.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
I gitara. Jesteśmy już od razu na ziemi. Ten bak jest bardzo pomocny.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Odkryłem go tak no, troszkę w dziwny sposób, bo sobie leciałem, mówię, o już pan, a przy ziemi samej zrobiłem klawisz Q. O, patrzę, o żyje! Ciekawe jakim cudem. Tak sobie próbowałem, aż w końcu.
Znalazłem kamień.
Świetnie. Oddałeś nam ogromną przysługę. Teraz zanieś...
Chyba należy mi się jakaś nagroda.
No pewnie.
Jako że nie należysz do bractwa, postanowiłem cię wynagrodzić. Przyjmij ten amulet jako wyraz mojej wdzięczności.
Dziękuję ci bardzo.
Nyras postradał zmysły. Twierdził, że śniący objawił się mu w wizji i wybrał go na swojego jedynego sługę. Potem rzucił się na mnie i próbował mnie zabić.
Wow!
Potęga śniącego jest tak ogromna, że może przywieść nieprzygotowane dusze do szaleństwa. Tylko my, guru, po długich latach medytacji posiadamy wystarczającą siłę duchową, by móc sprostać wyzwaniu, jakim jest wysłuchanie głosu śniącego.
Oczywiście, że tak. Wy, jak zwykle, jesteście ludźmi trzeciego stopnia, czyli wszystko wiedzący, wszystko pierdzący i takie banały. Ja powiedziałem ludźmi trzeciego stopnia, chyba pierwszego.
To się chyba nigdy nie skończy.
No ale dobra.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Co jest, Łysolu?
Zawsze to
Nie
O, z tym balem
samo.
powinieneś wierzyć we wszystko.
powinniśmy jeszcze... Tego bala nie przekonaliśmy do siebie. Ale tutaj zrobiłem troszeczkę błąd, bo jak robiliśmy to te prezenty rozdawaliśmy w nowym obozie u tego bala. Nie wiem, już nie pamiętam, jak on się nazywał. To tam było. Mogliśmy wziąć zwoje rude bądź pomóc przyłączyć się do bractwa.
To się chyba nigdy nie skończy.
Gdybyśmy wzięli przyłączyć się do bractwa, to by nam powiedział, że Partyron coś tam o zielu by nam coś powiedział, dał nam chyba recepturę na ziele, byśmy poszli do Fortuno, oby nam takie coś zrobił chyba.
Mam już dość tej paplaniny. Lepiej się do tego nie mieszać. Zawsze to samo. Nie powinieneś wierzyć we wszystko. W tej załatwiało się inaczej.
No i byśmy mu dali do spróbunku i byśmy do siebie go przekonali. To taki banał.
Ludzie zawsze gadają.
Jeśli nie wiecie, to się dowiedzieliście teraz.
To się chyba
Tego nie zrobiłem, bo zapomniałem o tym po prostu.
Tylko zachowaj to dla siebie.
No ale sobie przypomniałem już po odcinku, a po odcinku już było za późno.
Lepiej się nie powinni wiedzieć. Lepiej się do tego nie mieszać.
Czego chcesz?
Przysyła mnie Y'Berion.
Level up!
Mam kamień ogniskujący.
A, kamień ogniskujący. Nareszcie mogę zbadać magiczną naturę tego artefaktu. Gdybym tylko miał dość wydzieliny.
Jeśli myślisz,
Niech to piekło pochłonie.
Jeśli tak uważasz?
Wydzieliny?
Wydzieliny?
Tak, jak zapewne wiesz, przygotowuję magiczne wywary, które pozwolą nam nawiązać kontakt ze śniącym.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Jednak do tego celu potrzebuję dużych ilości wydzieliny z wnętrzności pełzaczy. Wiesz, co to są pełzacze, prawda?
Oczywiście.
Tak.
To świetnie.
Mów dalej.
Być jednak ziarnem.
Mów dalej.
Jeśli myślisz,
Cóż, jakiś czas temu śniący objawił mi się osobiście i dał mi znak.
nie tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Dał mi do zrozumienia, że istnieje inny sposób, nie wymagający wydzieliny z wnętrzności pełzaczy. I wybrał mnie, bym przekazał komuś jego zalecenia.
Od razu wiedziałem, że będą
Nie wypełniasz tego zadania dla mnie. To polecenie samego śniącego.
A kto mnie wyznaczył do tego, ty? A mi się nie chce.
To niemożliwe.
Milcz, głupcze!
Milcz! Nie.
Dał mi do zrozumienia, że wybraliśmy właściwą drogę, ale dysponujemy niewystarczającymi środkami. Oznacza to, że właściwe środki znajdziemy u pełzaczy, ale sama wydzielina z wnętrzności to za mało.
Jeśli myślisz, sprawy załatwiało się inaczej.
Musi być coś jeszcze.
Uważać na to, co mówisz przy
Może twoja głowa jest ma wydzielinę taką wystarczającą.
Nie powinien. Tak długo, jak mnie to nie
Popierdoliło ci się, czy co?
Nie przeprowadzaliście żadnych badań na pełzaczach?
dotyczy.
Może jakaś część ich ciała zawiera większe ilości wydzieliny od innych?
To się już więcej nie.
Oczywiście, zbadaliśmy kilka martwych pełzaczy, ale to musi być
Zachowaj to dla siebie.
Znasz ich
Gdzie znajdę te pełzacze?
w starej kopalni.
W starej dupie.
Jak należy walczyć z pełzaczami?
W kopalni spotkasz kilku naszych strażników, polujących na pełzacze dla ich wydzieliny. Porozmawiaj z Gornawidem, on ci pomoże.
No on ci pomoże.
Jak mam odnaleźć gniazdo pełzaczy?
Musisz uważać na Chciałbym być
To najtrudniejsza część zadania. Nie wiem, gdzie powinieneś szukać, ani czego.
To ci dopiero pocieszenie.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. Kiedyś takie sprawy załatwiało się tak.
Y'Berion powiedział, że wynagrodzisz mnie za
Jeśli masz rację.
Na pewno.
dostarczenie kamienia.
Czyżby?
Jeśli myślisz,
Tak powiedział? No tak, 50 bryłek rudy chyba wystarczy.
To nie było.
No oczywiście, że nie.
Już więcej nie.
To ci dopiero będzie mroczna wyprawa.
Weź te zwoje. Znajdziesz na nich magiczne formuły zaklęcia światła.
Historii musi być jednak ziarno.
Przydadzą ci się w nieoświetlonych szybach.
Nie można polegać.
Świątynni strażnicy z kopalni będą ci służyć pomocą. Oby śniący dodał ci sił.
To się już więcej nie powtórzy.
Niech jego blask rozświetla twą drogę.
Musisz uważać na to, co
Do zobaczenia.
Oby
mówisz tak długo.
Spadaj, kalomie, ty pajacu. Dobra.
Cóż, jeśli tak uważasz.
No, czyli chyba już wszystko tutaj do powiedzenia mieli. Teraz udajemy się wprost do starego obozu. Bo mamy jeszcze drugie zadanie, co się dzieje na bagnach.
Tylko zachowaj.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Teraz pójdziemy do starego obozu przy okazji.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Mamy i tak po drodzę.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
To nie mój problem.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy. Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Dobrze, więc teraz będziemy musieli troszeczkę pójść do starego obozu. Widziałem niektórych youtuberów, którzy nagrywali Gothica, w ogóle nie pokazywali drogi, jaką przechodzili, tylko że spotkamy się w nowym obozie, w starym obozie, w obozie na bagnie, w starej kopalni, coś takiego. Nie pokazywali w ogóle drogi, jaką przeszli, co zrobili itp. itd. Chcieli chyba pokazać tego fabularnie, a nie tak, jak ja powiem, od kuchni. Jak to można powiedzieć, jak to nazwałem, to tak nazwałem. Dobra, tędy pójdziemy, ale najpierw zapisik. Tutaj pewnie cieniostwór będzie, ale on nas pewnie rozgromi, jak ja powiem, bo na pewno tak będzie i nawet nie mam zamiaru go bić. Tam jest cieniostwór.
Mamy gówno, nie łuk. Dobra, nie trafię. Mle. O ty! Świniaku. Dobra, jesteśmy w lesie, od razu mroczna muzyczka się wydzieliła. W sam raz wilczki. Coś mnie goni! Mamo! <laughs> Bum. Żryj za to, że mnie goniłeś wcześniej. Masz szczęście, że ci nie mogę oblać, to nie jest postać. Niestety. Niestety coś z grą się stało i ją zminimalizowało do pulpitu. Nie wiem, co się stało. Wytnę wam to, bo to po prostu jakaś... Nie wiem, co się stało w ogóle i... Po prostu się zminimalizowało. Nie wiem dlaczego, nie nacisnąłem żadnego klawisza. Bo tutaj w Gothicu się nie da tak zminimalizować klawiszem. No taki, no klawisz koło Alta i Controla, wiecie jaki to jest klawisz, nie powiem. Klawisz minimalizacji, coś takiego, nie wiem jak on się dokładnie nazywa. Bo w Gothicu najlepiej zrobić Alt i Tab i to wtedy się zminimalizuje do okna. Ale ja tak nie zrobiłem i nie wiem dlaczego tak się stało. No ale cóż. Już mamy stary obóz, szybciutko udajemy się do krótka. Ale tu widzę jeszcze wilki. O ty szmato. Też mi... No gdzie mi po głowie łazisz? Jeszcze dostanę jakiegoś zapalenia skóry, mrowienia skóry, coś takiego dostanę jeszcze od was i... Kto mi da na leki, wy? Na pewno nie. Jeszcze wyłysi, jeszcze Bezi będzie łysy, będzie wyłysieje. Niestety grę wywaliło do pulpitu i gra się już w ogóle crashuje, jak ja ją włączam, więc nie wiem, co się stało w ogóle. Dzisiaj mam jakiś dziwny dzień z tym komputerem. Kochani, ja się z wami serdecznie żegnam, żegna się z wami Lukikosi12. Mam nadzieję, że się wam podobało i spędziliście bardzo miło czas, chociaż dzisiaj były skoczenia frapsów, zminimalizowało się wciśnięcie nowej gry, po prostu dzisiaj jakiś wariacki dzień. Serdeczna maczeta. Cześć.